26 maja 2013 roku, 14:10. Ja, Matka Boga, zniszczę moc złego ducha w sercach tych, którzy mnie wzywają. Moje dziecko, nigdy nie wolno ci słuchać tych, którzy starają się powstrzymać cię od tej świętej misji. Ważne jest, abyś pozostawała w łączności z moim ukochanym Synem i wiedz, że te głosy, które wypowiadają bluźnierstwa przeciwko mojemu Synowi, dalej będą się pomnażać. Nienawiść, która wylewa się z ich ust, nie jest skierowana przeciwko wam, ale przeciw świętemu słowu mojego Syna. Teraz już wiesz, jak wielu wrogów ma mój Syn na świecie. Ci, którzy ranią go najbardziej, to ci, którzy mówią, że go kochają, ale go teraz odrzucają, gdy przemawia przez wybranych proroków Boga. Ci, którzy mnie wykorzystują, świętą i niepokalaną Matkę Boga, kryjąc się za mną, gdy wykrzykują przekleństwa, napełniają mnie łzami wielkiego smutku. Ich serca są tak zatwardziałe i pełne gniewu, że ich nienawiść do tych orędzi zaskoczy wielu. Tym, którzy uważają, że bronią Słowa Bożego, a odrzucają tych, którzy przychodzą w Jego imię, mówię, nigdy nie wolno akceptować takich ludzi, którzy okazują nienawiść innym lub rzucają na nich oszczerstwa w Jego imię. Gdy tak się dzieje i kiedy ci, którzy twierdzą, że są prorokami, tak właśnie robią, to uświadomcie sobie, że te zaciekłe ataki nie pochodzą od Boga, gdyż to by było niemożliwe. Ja, Matka Boga, zniszczę moc złego ducha w sercach tych, którzy mnie wzywają. Jeśli mnie nie wzywają, nie potrafię im pomóc. Jako współodkupicielka nie mogę zaprzeczyć prawdzie, którą mój Syn pragnie objawić światu. Mam obowiązek wobec mojego Syna. Nie mogłabym mówić wam, żebyście odrzucili lub potępili złego ducha, nie będąc prawdziwą Matką Bożą, tylko podając się za Matkę Bożą. Ci, którzy utrzymują, że czczą mnie przez mój święty różaniec, a potem mówią złe rzeczy o moim Synu, oświadczając, że jego orędzia są kłamstwami, obrażają mojego Syna i hańbią mnie. Kiedy mój najświętszy różaniec będzie odmawiany powoli i od serca, otworzy wasze serca na prawdę o tej misji.
Nigdy nie należy tracić nadziei, nawet jeśli nie otrzymaliście daru rozeznania. Otrzymacie go, jeśli poprosicie mnie o poświęcenie waszych dusz opiece mojego Syna. Jeśli odbędzie się to w duchu prostoty i pokory, mój Syn nagrodzi was darem Ducha Świętego. Dzieci, nigdy nie wolno wam obrażać proroków mojego Syna, nawet jeśli im nie wierzycie. Musicie zachować milczenie i modlić się za nich. Gdybyście odrzucili proroków mojego Syna, on nie będzie miał do was żalu. Ale jeśli orzekacie, że jego święte słowo dane prawdziwym prorokom jest od złego ducha, będziecie strasznie cierpieć. Zachowajcie spokój, dzieci, i całkowicie zaufajcie mojemu Synowi. Poddajcie się jego miłosierdziu, a on poprowadzi was i obdarzy pokojem. Idźcie bezpiecznie, moje drogie dzieci, ze świadomością, że mój Syn was kocha. On wybacza wszystkim duszom wszystkie grzechy, z wyjątkiem grzechu wiecznego, bluźnierstwa wobec Ducha Świętego. Wasza ukochana matka, Matka Ocalenia.
Pozostałe orędzia znajdziesz na stronie paruzja.info.